A dzisiaj pora się pochwalić, ponieważ Civic ma już wyrok na sobie. Niedługo kończy się jego żywot i służba na taksóweczce, ponieważ kupiłem już drugą Hondę. Hondę, którą kupiłem, znalazłem na portalu ogłoszeniowym OLX gdzieś na przełomie roku 2024 i 2025. Auto, które mnie zainteresowało, to Honda Civic siódmej generacji w sedanie z 2005 roku w wersji hybrid. Autko według sprzedającego jeździło wcześniej na taksówce, było już wyposażone w instalację LPG, więc po prostu idealna podstawa, baza do zrobienia z tego eleganckiej taksóweczki. Od razu, gdy zobaczyłem to ogłoszenie, zadzwoniłem do tego gościa, porozmawiałem z nim chwilę. Za dużo mi tam nie powiedział, oprócz tego, że jeździło na taksówce oraz coś tam już powoli na nadkolach rdza się pojawiała, ale on to jakoś takimi domowymi, ręcznymi sposobami tam ukrył, zakonserwował troszeczkę i bardzo tego nic nie widać. Przyjeżdżać, zaprasza, oglądać. Cena 12 tysięcy złotych, wstępnie już się tam ponegocjowałem, że jakieś tam bliżej 10 mógłbym się zgodzić, jeśli by było wszystko ok, bo jestem z daleka, <laughs> chociaż auto tak naprawdę było z Lublina i miałem do tego auta jakieś tam 2-3 kilometry, <laughs> ale nie chciałem tam jechać najpierw tego oglądać, tylko wysłałem tam swojego kolegę. Zniechęcił mnie troszeczkę, ponieważ zaczął mówić, że coś tam silnik ten jakby trochę tak nierówno chodzi, że to jest ulepiony samochód, że tam jest pomalowane to, tamto, progi trochę już rdzewieją, że to jest jakimś sprayem tylko popsikane i żebym ogólnie po prostu tego samochodu nie brał. Ja po tym zapomniałem o tym aucie i też wtedy jeszcze tak nie polowałem na Hondę, bo jeszcze tam myślałem, że może coś fajnego się znajdzie, bo tam wiadomo jeszcze są ogłoszenia, ogłoszeń zawsze jest dużo i po prostu zapomniałem o tym samochodzie. Aż tu nagle okazało się, znaczy ja już to się dowiedziałem w styczniu, na początku stycznia, że Bolt będzie blokował te samochody, które mają tam więcej niż 20 lat od tego roku i musiałem zacząć już tak na poważnie szukać tego swojego autka i tak powiem szczerze, polowałem na właśnie tą hybrydkę, polowałem też na 1.4 w gazie, w takiej samej budzie, tylko po prostu 2005 rok, albo może już ósmej generacji jakiegoś Civica. UFO mnie za bardzo nie przekonywało, ale jeszcze tam czasami się jakieś sedany potrafią trafić z 1.8.
Ale nic się ciekawego nie udało znaleźć, więc jakieś 2-3 tygodnie temu odezwałem się do tego sprzedającego, ponieważ tego auta nie sprzedał. Oczywiście z innego numeru telefonu, wcześniej też troszeczkę zmieniłem głos i tym bardziej jeszcze miałem tam kolegę, który powiedział mi, co jest 5, więc już tam się zacząłem od razu wypytywać o podłogę, o różne rzeczy. No po prostu wiedziałem już, na czym stoję, wypytałem się tak, wiadomo, żeby było i powiedziałem, że przyjadę, że jestem z Lublina, żeby tam się umówimy na tam 2 dni czy 3 dni później. Przyjechałem, obejrzałem. Tutaj macie filmik. Trochę rdzewieje, rdzewieje. By się nim zaopiekować, to by może coś z tego było.
Czekaj, tutaj się zobaczymy. A, to i tak trzeba było wziąć, osłuchać tym. Czy robił pan tutaj coś w tym silniku?
Nic, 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 nic kompletnie.
Panewki jakieś? Rozrząd? Ale to jak pan jeździł na taksówce, ma pan jakieś faktury na to, nie? No ma pan w historii, może mi pan podesłać, no jak pan na przykład robił jakieś zawieszenie, kiedy, co, jak?
Nic nie robiłem w tym samochodzie.
Jak to nic? No ile pan tym samochodem jeździł?
To na progi.
No ale ile kilometrów pan zrobił? Przebiegu?
Nie pamiętam.
Progi z tyłu chyba są już... No widzę, pan tu posprejował czymś, ale tu... Ciekawe, czy to jeszcze na podnośnik się... No myślę, że się jeszcze podnosi. Jeszcze.
Jak już na wstępie widzicie, pokazałem Wam kilka tych mankamentów lakierniczych i blacharskich. Wsiadłem do tego samochodu z tym gościem, później przejechałem się jakieś 2 czy tam 3 kilometry po mieście. Najważniejsze było zawieszenie i w zawieszeniu nic za bardzo nie stukało, chociaż z tyłu słyszałem jakieś takie chrobotanie i słyszałem jakby takie troszeczkę coś tam hałasowało. Dodatkowo zapytałem się jeszcze o sprzęgło, bo tak wysoko chodziło i jak już tam na filmiku widzicie o rozrząd, to oczywiście o rozrządzie nic nie wiedział. Później już tak go zacząłem trochę przyciskać, tego już tam nie nagrałem, że no nic pan tutaj nie wymieniał, jeździł pan na taksówce, tam 20 tysięcy kilometrów przez rok bodajże nim zrobił. Wcześniej jeszcze jakiś jego kolega miał ten samochód i też jeździł na taksówce. I nic, żaden z nich, ponieważ też zadzwoniłem do tego gościa, nic, żaden z nich tam konkretnego nie wymieniał, oprócz jakichś klocków, filtrów, jakieś tam jeszcze głupoty. I jeszcze zauważyłem pod sam koniec, tam zapytałem się, dlaczego świeci się kontrolka airbagów. Typ mi powiedział, że tam jakaś poduszka mu się coś zerwał, jakiś kabelek i coś tam po prostu z elektroniką, z tym kabelkiem było robione, ale nie naprawili tego, że coś tam trzeba jakąś złączkę, coś tam. I jeszcze check engine się zapala, ponieważ <laughs> sonda lambda jest zużyta, ale jest obecnie wykasowany błąd i żebym się tam nie zaskoczył, także tyle szczerości z jego strony było, ponieważ później się okazało, że i tak też jest.
Stwierdziłem, że ja raczej tego auta nie wezmę i że dam sobie jeszcze na przeczekanie. Dodatkowo już się tam na wstępie potargowałem, że tak, on chciał już wtedy 8 tysięcy. Oczywiście ja najpierw zaproponowałem 6 albo 7, w zależności od stanu, jak sobie przemyślę, jak dobrze ocenię, wyliczę sobie wszystkie koszty, to coś w takich widełkach mogę dać za ten samochód, a gościu mi powiedział, że on chce ósemkę. Jakiś tydzień później, tak nie chciałem za bardzo go tam męczyć i też chciałem sobie jeszcze popatrzeć jakieś inne ogłoszenia. Myślałem, że może coś ciekawego jeszcze wpadnie, ale nic za bardzo nie chciało ciekawego się pojawić, więc zadzwoniłem do tego gościa i zapytałem się go, czy zechciałby podjechać do mojego mechanika, tam kilometr od niego, żeby po prostu przejrzeć podłogę, żeby jeszcze zobaczyć coś, tym bardziej, że nic nie mówił o tym samochodzie, co tam trzeba wymienić. No po prostu wszystko jest ok, tu jakiś tam błąd, jakaś głupota, no ale tak nigdy nie, że ktoś sprzedaje samochód tylko dlatego, <laughs> że po prostu mu się znudził. No typ się uzasadniał tym, że on już nie chce na taksówce jeździć, ponieważ to już taki dziadek dosyć starszy był typ i jakiś tam zawał miał i on już po prostu nie chce jeździć na taksówce, już emeryturka i tak dalej, i poza tym miał jeszcze inne auto. I u mechanika nie nagrywałem wam, ale no kurczę, z tymi chłopakami pogadałem, żeby tam dobrze się przyjrzeli, że ja chcę to kupić, jaka cena jest i żeby tam coś ponarzekali, trochę mi może pomogą z ceną, żeby tam łatwiej było zejść. Ale jak wjechaliśmy na kanał, to aż sam się trochę zaskoczyłem, no bo się okazało, że tam jest jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Pierwsza sprawa to tam mechanicy poruszali mi kolumną kierowniczą i że tam jakieś już drobne luzy się pojawiają. Oprócz tego tam wiadomo zawieszenie z przodu było zużyte. Klocki, które miały być niby wymieniane i tarcze, to może były tylko klocki wymienione, ponieważ tarcze były zjechane jak nie wiem. I ja też tak zauważyłem, jak jeździłem tym samochodem, że on tak średnio hamuje, ale już taki szczegół, nie zwróciłem na to jakiejś dokładniejszej uwagi, ale było widać, co jak się tak spojrzało na wszystko na podnośniku, jak na tylnej osi po prostu koła się w ogóle nie kręciły tak na luzie, <laughs> bo tam jeden zacisk trzymał albo jakieś łożysko, plus do tego jeszcze jakaś tuleja w tyłu w zawieszeniu, jakiś drobniutki, ale wyciek z silnika i masa ruda i pod spodem progi z tyłu są trochę już do poprawy, tam już jeszcze jedna zima, już byłoby nieciekawie, jeszcze się auto podnosi, ale od spodu, plus do tego można było dużo więcej zobaczyć tej rdzy na drzwiach i tak dalej, no i No, nie za ładnie to wszystko wyglądało. Wyjechaliśmy z tego kanału, ja mu tak, kurczę, dałem do zrozumienia, że no, trochę lipa, że trochę lipa jest tą rdzą. No ale dobra, pomyślę sobie, przemyślę. No i było widać, że gość zmiękł. Nie chciałem mu nic o żadnej cenie mówić. Ja mówię, ja to sobie muszę wszystko przemyśleć, bo to jest do roboty, tamto jest do roboty. A pan tu mówił, że to wymienił, wiadomo. Także tutaj zagrałem na takiego zniechęconego i rzeczywiście byłem trochę zniechęcony. Ale co jak co, przyjechałem do domu, Honda jak to Honda już. Raz, że zakatowana, dwa, że ją mi mają zablokować, a trzecia sprawa, że innych fajnych ogłoszeń za bardzo nie było. Jedno się znalazło, do którego zadzwoniłem, ale już sprzedał. No i trzeba było się z tym typem skontaktować. Pierwszego dnia już po tej wizycie u mechanika napisałem mu SMS-a, no sobie tak sam trochę przeliczyłem i też chłopaki mi tam powiedzieli, co tam trzeba zrobić, bo takie najważniejsze rzeczy do roboty to wiadomo była blacharka, progi, z zewnątrz trochę. Wiadomo, ja tam sobie sam trochę to zrobię, ale jednocześnie jednak coś tam może przydałoby się do jakiegoś lakiernika podjechać, bo lakierować to za bardzo nie umiem. I jeszcze kolejna sprawa to wydech tam przerdzewiały był, gdzieś przed katalizatorem było coś spawane i za katalizatorem na łączeniach coś tam już było pordzewiałe i ktoś to tam przyspawał sobie kawałek rureczki, ale takie spawanie, jak już jest wydech pordzewiały, to za dużo nie da i tam już jakiś przewiew był delikatny, co już też wcześniej zobaczyłem, jak ten samochód oglądałem pierwszego dnia, więc to długo już nie wytrzyma. Plus do tego oczywiście opłaty, ubezpieczenie, więc łącznie tak można powiedzieć, że spokojnie w ten samochód 4000, tak w perspektywie roku nawet może więcej niż 4, na bardziej 5, trzeba będzie na spokojnie włożyć i to tylko będzie rosło w górę. I tego pierwszego dnia właśnie wysłałem mu SMS-a z moją ceną i ta cena wynosiła 4,5 tysiąca złotych, że tyle mogę tak bez żadnego zastanowienia dać za ten samochód. On mi tam odpisał, że nie za bardzo się na to zgadza. No ja nawet nie chciałem mu nic tam podwyższać. Mówię, no to dobra. Zastanowię się jeszcze, tam jeszcze pojadę jeden samochód sobie obejrzeć czy coś. Tak mu napisałem na przeczekanie. Jednocześnie sobie tam trochę pomyślałem. Pierwszego dnia tak stwierdziłem, może jednak nie brać tego samochodu, bo chciał dalej jakieś 7000 złotych czy 6,5 tysiąca złotych. Więc tutaj z tym wkładem to łącznie samochód za 12 by mi wyszedł i to tak wyszedłby taki, że już by było wszystko ok, a jeszcze by coś mogło wyjść dodatkowego. Więc jeszcze stwierdziłem, że jeszcze trzeba troszeczkę jednak, kurczę, zejść w dół, no nie da mu na pewno 6000 za ten samochód. I po 3 czy tam 4 dniach zadzwoniłem i już mówię, dobra, ustalmy już finalną cenę, bo też powiedzmy sobie szczerze, to była hybryda w gazie, więc już wszystko tak teoretycznie pod taksówkę było zrobione. Jakieś tam blacharka, to ja sobie coś tam sam zrobię. Druga sprawa, tam manualna skrzynia biegów jest, to też jest siódemka, ja mam drugiego dawcę w garażu.
Innych fajnych ogłoszeń też nie ma. No i co? Trzeba było się dogadać z tym gościem na tą cenę. No ideał to nie jest, ale już przynajmniej wiedziałem, dlaczego ten gość ten samochód sprzedaje, ponieważ coś tam już się zaczyna psuć powoli, a jednocześnie tam rdza już zaczyna harcować pod spodem i z zewnątrz. I wiadomo, no ten samochód, jeśli postałby jeszcze 2 lata, to już na pewno na złom by poszedł, a u mnie 2 lata to jest idealnie, ponieważ przez 2 lata on będzie już zgruzowany totalnie na tych boltach. Idealne autko pod bolta po prostu. Tym bardziej, że to hybryda w gazie, więc małe spalanie i tak dalej. I zadzwoniłem i właśnie to, co powiedziałem, miałem w głowie i tak mówię, dobra, dołożę panu jeszcze jakieś tam, no, 1000 złotych, bo nie chce mi się już targować i tak dalej. I to już moja taka ostateczna cena, on tam coś jeszcze zaczął marudzić. No i mu powiedziałem, że ja na pewno 6000 złotych za ten samochód nie dam, ponieważ byłoby mi <laughs> wstyd, że za tyle wziąłem. No, poniżej szóstki coś możemy się ugadać i ja wezmę ten samochód. I ja na razie jeszcze katuję Hondę, ale tamta Hondzinka nowa już jest w przygotowaniach pod taksówkę, już jest zarejestrowana, już wszystko jest porobione, jest zrobiony przegląd taki na taksówkę, plus do tego jeszcze zrobiłem od razu hamulce w tych tylnych kołach, które tam nie za bardzo coś się ukręciły, jakieś tam opory były, bo wiadomo, tam się pewnie to może coś nagrzewać, tym bardziej tam mało klocków było, tarcze zużyte, zapłaciłem jakieś 800 zł, plus opłaciłem sobie jedną ratę ubezpieczenia, ponieważ tam ubezpieczenie teoretycznie było, a jednocześnie go nie było, bo to było w 12 ratach ubezpieczenie. No i jedną ratę opłaciłem jeszcze sobie tamtego ubezpieczenia, później tam zrezygnuję z tego, jak już wszystko wyjdzie na prostą w tej taksówce. Wydaje mi się, że jeszcze tam trzeba będzie z tyłu to zawieszenie zrobić, tym bardziej zrobić rudą. No to może wam nawet pokażę, jak to fachowiec robi pianeczką plus szpachlą i może na coś tam pospawam trochę, ale to się tam zrobi. Jeszcze przez te 2 lata mi się wydaje, no rok na pewno do następnej wiosny pojeździ to auto, a jednocześnie to hybryda, już sprawdziłem spalanie i wychodzi tam jakieś 6 litrów gazu przy takiej oszczędnej jeździe, to tam 7, 7,5 litra, tak, takiego średniego spalania gazu, więc to jest jednak litr albo nawet 2 litry mniej niż ta Honda, więc przy takich przebiegach, które ja tutaj robię, to wszystko powinno śmigać. Mały przebieg tam jeszcze mi się wydaje, że coś tam ten silniczek, jakby go tam jeszcze poserwisować dobrze, to on jeszcze by na pewno dużo pojeździł. Chyba to 1.3 nie jest jakiś bardzo awaryjny, też tak czytałem. Akumulatory niby są sprawne. No co tu kurczę więcej wybrzydzać, no auto za taką cenę <laughs> nawet dobrego telefonu bym za to nie kupił, także nie ma na co narzekać.
Trzeba będzie to zrobić pod taksóweczkę i będzie sobie śmigać. I o, limuzyn, proszę Państwa, sedan w limuzynie, kurczę. To jest to. I tak się właśnie kupuje samochody używane. Dobrze jest, dobrze wyszło. I tyle.